Hej, hej, witam was w kolejnym materiale na kanale. Dzisiaj szybkie omówienie pokazu Xboxa Developer Update, który miał miejsce wczoraj od godziny 21. Jest to krótkie omówienie, bo poza paroma trailerami, troszkę gameplayem i paroma datami premiery nie dostaliśmy jakichś wielkich konkretów, no i generalnie było też pokazanych tylko i wyłącznie 5 gier. Zaczynając od gry Square Enix, mianowicie Vision of Mana, której premiera będzie właśnie lato w tym roku. Dla mnie osobiście są to jakieś takie dziwne Pokemony i naprawdę brakuje mi innego określenia całkowicie na ten tytuł. Raczej jest on skierowany bardziej, powiedzmy, ku mocno wschodniej publiki, bardziej właśnie w azjatyckich kierunkach, ale no mimo wszystko z dziennikarskiego obowiązku, no po prostu wspominam, że ta gra generalnie wyjdzie. Idąc dalej, Oxide również na jesień tego roku wypuści grę Ara History Untold i generalnie jest to kolejny RTS, który wygląda fajnie, jest to troszkę tak Europa Universalis na sterydach, przynajmniej tak to mogę w miarę na szybko określić, bo też jakoś w RTS-ach nie siedzę zbytnio, a praktycznie wcale. Wygląda to fajnie, plusem jest chociażby to, że będziemy mogli tam się wcielić w cywilizacje praktycznie niemalże wszystkie, które miały miejsce generalnie na świecie, więc to jest fajny koncept, który gdzieś tam mi się osobiście spodobał. Gra wyjdzie jesienią tego roku, więc dla fanów RTS-a będzie to mimo wszystko ciekawa opcja. Przechodząc do mięska, mianowicie Avowed, który również będzie miał premierę jesienią tego roku i generalnie jest to RPG fantasy. Sama gra na samym początku była przedstawiana jako takie bardziej mroczniejsze fantasy, teraz właśnie po prawie 8-minutowym trailerze możemy zauważyć, że jednak ono takie mroczne nie będzie. Grafika jest generalnie ładna, aczkolwiek nie jest ona powalająca, więc powiedzmy na 2024 rok jak najbardziej jest ok. I w samym trailerze właśnie twórcy tutaj bardziej się skupili na przedstawianiu tego, jak same questy będą właśnie działały. Mianowicie tutaj mówię o wpływie naszych decyzji związanych właśnie z zadaniami na świat. Czyli wiecie, klasyka, że tu nasze decyzje faktycznie będą miały znaczenie, jeżeli chodzi o to, jak będzie wyglądał świat. Zobaczymy, jak im to finalnie wyjdzie, bo w zasadzie, tak jak powiedziałem, sam trailer jest głównie poświęcony właśnie tym aspektom. No i oczywiście generalnie będziemy mogli sobie gdzieś tam kustomizować bronię i decydować sobie całkowicie, jak walczymy. No taki typowy RPG. Zobaczymy, jak to finalnie wyjdzie. Zapowiada się ok, aczkolwiek Avowed też nie będzie grą, na którą jakoś osobiście czekam, jakoś mega, ale mimo wszystko jest to pozycja do odhaczenia i być może jesienią na ten tytuł sobie zerknę po prostu.
Pierwsza i jedyna gra z konkretną datą premiery, mianowicie Hellblade 2. Sama gra wyjdzie 21 maja, no czyli de facto za lekko ponad 4 miesiące i generalnie właśnie był przedstawiony troszkę tam procesu i generalnie jak sama gra będzie wyglądała. Sam gameplay, który możemy zobaczyć, generalnie właśnie jest samym gameplayem i są to po prostu <laughs> mianowicie to właśnie wygląda, jakby sam trailer był tworzony na silniku gry. Jestem w stanie uwierzyć, że właśnie Hellblade będzie wyglądał właśnie w taki sposób, patrząc na to, jak faktycznie potrafiła wyglądać pierwsza część gry, to jeżeli dwójka będzie tak wyglądała, to prawdopodobnie będzie to jedna z ładniejszych, jeżeli nie najładniejsza gra tego roku. Chociaż w sumie niektórzy też mówili, że gry dekady wyszły w zeszłym roku, a skończyło się jak skończyło. Ale wracając, sam Hellblade prawdopodobnie nie będzie czymś, co zrewolucjonizuje, czy to chociażby gatunek, czy odmieni całkowicie oblicze serii. Będzie to raczej bezpieczna ewolucja, a nie rewolucja. Mimo wszystko będziemy mieli nowych wrogów i generalnie sama gra będzie troszkę brutalniejsza i to będzie właśnie, to można po prostu zobaczyć na samym gameplayu, na samym trailerze tego, jak to generalnie wygląda. Movement jest przynajmniej bardzo fajnie zrobiony, bo widać, że właśnie Senua ma generalnie problem z tą walką i faktycznie czasami jej tej siły brakuje i się mega, mega męczy. Jeżeli chodzi o same aspekty walki, jeżeli to faktycznie będzie zachowane w samej grze, będzie to widoczne w gameplayu, to będzie kolejny, kolejny fajny element tej gry. Znaczy wiecie, fajny i realistyczny, a nie, że zrobimy z bohaterki ponownie nie wiadomo kogo. Osobiście na Hellblade'a chyba czekam najbardziej na chwilę obecną z tych wszystkich gier. No właśnie, no nie licząc Sonsa, który wychodzi w lutym. No i oczywiście Hellblade 21 maj tego roku, no prawdopodobnie będzie ogrywany. Generalnie dostaliśmy również krótką zajawkę fabularną, mianowicie teraz Senua będzie musiała obronić swoich ludzi przed wikingami, którzy najnormalniej w świecie się po prostu zbliżają. Więc mamy krótką zajawkę fabularną oraz dostaliśmy krótką zajawkę pod tytułem, jak sama gra powstała, jeżeli chodzi o aspekty psychologiczne. A twórcy szczycą się tym, że wątki psychologiczne były konsultowane z Uniwersytetem Cambridge, więc, że tak powiem, oddanie samej psychiki postaci będzie na najwyższym możliwym poziomie, co już było widać po samej pierwszej części. No i na sam koniec Machine Games oraz Indiana Jones, który generalnie ma wyjść w tym roku i Indiana Jones jest tworem stosunkowo dziwnym, przynajmniej część akcji dzieje się w FPP, a część dzieje się właśnie z trzeciej osoby, jeżeli chodzi o jakieś wspinaczki i to generalnie możemy zobaczyć na samym trailerze. Jeżeli chodzi o grafikę, grafika jest poprawna, ale no coś czuję, że to nie będzie coś pięknego. A generalnie akcja samej gry będzie się działa przed trzecim filmem, czyli przed ostatnią krucjatą.
Sam trailer był głównie skupiany na walce i wygląda ona nawet efektywnie, albo wróć, nawet efektownie. Bardziej wygląda efektownie, <laughs> wróć, efektownie. No i generalnie bardziej właśnie na to był kładzony sam nacisk tego traileru, właśnie walka oraz powiedzmy tam jakieś pokonywanie przeszkód typu właśnie za pomocą bicza, czy chociażby no wspinanie się po różnych platformach, a w zasadzie tutaj bardziej po rynnach, no bo przede wszystkim tego nasz kochany Indiana używał. Ciekawie się zapowiada sama mechanika i same animacje walki biczem, który no tak jak powiedziałem służy generalnie do walki, ale również do zwracania uwagi przeciwników w konkretnych miejscach i to widać właśnie w jednym momencie z traileru. Wygląda to ciekawie. Zobaczymy, jak to będzie finalnie wyglądało, aczkolwiek też się nie napawam jakimś wielkim optymizmem, nie jestem też wielce jakoś nahypowany na tą grę, aczkolwiek no będę śledził, co z Indiana Jonesem się będzie działo, bo mimo wszystko no chcą troszkę wskrzesić tą serię, mianowicie wiecie, film, teraz gierka, więc no zobaczymy, jak to wszystko finalnie wyjdzie. No można powiedzieć, że to akurat powtarzam, bo mega, mega na spokojnie trzeba do tego wszystkiego podchodzić. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie i jak to będzie się cała sytuacja rozwijać. W zasadzie z tych pięciu tytułów, które tutaj weszły, Hellblade w zasadzie no, jest najmocniejszym tytułem, który generalnie właśnie tutaj wleciał. I to by było na tyle. Dzięki za uwagę, dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o samej prezentacji, czy śledziliście, czy jakikolwiek tytuł was w ogóle interesuje tutaj z tych wymienionych pozycji. Także ja wam dziękuję za uwagę, trzymajcie się, do następnego. Hej, hej.